Witajcie kochani, popatrzcie, byłem dzisiaj z żonką na rybach w sklepie naszym,
W sklepie rybnym.
w sklepie rybnym.
<laughs>
Złowiliśmy rybkę za ile, kochanie?
dziesięć dolarów tylko daliśmy.
Za dziesięć dolarów mamy pstrąga.
Była na promocji.
I zaraz go będziemy szykować do pieczenia. On będzie pieczony w piekarniku.
W piekarniku.
No i rybkę
Tylko posolimy, tak?
solimy i popieprzymy. Z jednej strony i w środku.
Na razie. I później z drugiej strony. Przełożymy już ją do blaszki i później z drugiej strony.
Do szkiełka, dzisiaj w szkiełku robimy.
I do środka chcesz dać, tak?
Tak, i do środka.
Wystarczy, czy więcej?
Wystarczy, tak trochę tylko, żeby nie była jałowa.
O, ale w pieprzu no to nie mam jak tam dać do środka, bo muszę kręcić, wiesz, nie?
O to czekaj, ja ci pomogę. Ja potrzymam tu.
Weź potrzymaj, tak?
O.
Nie chcesz nic więcej dać? Żadnych ziół, żadnych nic?
Nie, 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 no zioła teraz, teraz idą właśnie koper i, i no to kładź teraz, kładź, kładź.
Aha, bo będzie koperek. Koperek będzie. Dobrze, my ją...
Ja trzymam.
A nie na, już tam jak włożymy?
No to przełożymy. Kładź teraz te cebulę i cebulę i koper razem.
Cebulę czy koper najpierw? Troszkę cebuli damy, niedużo. Tak nawet może w tą stronę.
Bo ja uwielbiam cebulkę.
No to trochę będzie cebuli, troszkę będzie koperku.
No i koper na to.
I na to włożymy dużo kopru.
Cały pęczek kopru. Ile tylko dacie, to będzie dobrze.
Zamykamy. I teraz musimy zabrać tą deskę.
To wszystko.
Jakbyś mógł. A ja przełożyłam już rybkę. Już jest przełożona i jest na drugiej stronie. Połóż tą deskę tam z boku, bo tak ci przeszkadza.
No, trzymam kamerę i deskę, kochani.
A daj, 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 już zabrała.
Ciężko, ciężko tak. Ale daję radę, okej. Rybka już jest na szkiełku.
Teraz z tej drugiej strony jeszcze muszę posolić ją, wiesz?
Troszkę tylko soli i pieprzu.
Z tej strony. Jeszcze dam z pół łyżeczki soli z tej strony i ponacieramy.
Ponacieramy elegancko
Ale jeszcze pieprzu nie dałam, widzisz?
pieprzu i,
I co chcesz dać? Cytrynkę?
i tylko poukładamy oto tą cytrynkę.
Jeszcze popryskam może jakąś oliwką czymś?
To nie, nie, to nie jest konieczne.
Nie?
Ryba jest taka tłusta, że pstrąg jest tłustą rybą, tak jak łosoś.
No dobra, no to ona tak o, tak jak jest tam ten koper w środku, to tylko cytrynkę układamy.
Elegancko. I teraz tylko kładziemy jedną na drugą, tak żeby... O, dokładnie.
No jeszcze jedna została.
Elegancko.
Nic więcej?
Na razie nic nie potrzeba. Piec nagrzewamy.
Na ile chcesz? Na dwieście stopni? Zaraz to pokropię ją.
No chyba nie, ja nie lubię tak, tak właśnie szybko.
No to na jakieś tam na sto, sto osiemdziesiąt stopni będziemy koło godzinki piekli.
sto osiemdziesiąt na godzinę. Tak, będziemy tam około pięćdziesięciu minut będziemy sprawdzać, jak wygląda.
No będziemy...
Bo to nie można też cytryny spalić.
Tak, tak, ale ja na koniec popryskam troszkę oliwką.
W środku to będzie wszystko elegancko.
No ty musisz, to musisz popryskać.
Troszeczkę, delikatnie, cytrynka.
Ok.
I wkładamy do pieca, nagrzewamy
I przed samym końcem jeszcze będziemy troszeczkę dodawać mojego ulubionego soja sosu. Teraz lecimy do pieca.
na sto osiemdziesiąt stopni na godzinę, ale po pięćdziesięciu minutach sprawdzimy.
Tak, na, na pięćdziesiąt minut nastaw.
Dobrze, na pięćdziesiąt minut. Niech się piec nagrzeje.
I pstrąg płynie do pieca.
No kochani, a dla siebie robię pierś z indyka. Będziemy razem piekli.
Rybkę z piersią indyka.
Tak, dla mnie pierś, dla męża rybka. Popryskałam oliwką, troszkę soli, troszkę pieprzu, tak delikatnie przyprawię.
Mm, też ładnie wygląda.
Troszkę czosnku, pędzonej słodkiej papryki i wystarczy, ja nic więcej nie chcę. Ponacieram ją. Może delikatnie z drugiej strony też dam. Myję sobie rękę. Tak samo z drugiej strony. Bo nie dałam za dużo niczego. Tak delikatnie soliłam, pieprzyłam. Piec się tak nagrzewa, to akurat pomyślałam, że wstawimy razem. Wykorzystamy piekarnik.
Na dwie potrawy, dla dwóch osób.
Tak, dla dwóch osób. Ja za rybką nie przepadam, wiadomo, że spróbuję trochę, ale wolę to. I co tu jeszcze miałam dać? To chyba wszystko.
No, do tego naczynka miałeś wrzucić.
Tak, tak, no muszę sobie pokropić je troszkę. Teraz wkładam. Pokropię i za chwilę wkładamy do pieca. No i kochani, minęło pięćdziesiąt minut.
Rybka przypłynęła.
I ty chcesz, żeby ją teraz posmarować sosem sojowym z odrobiną miodu, tak?
Tak dokładnie, kochanie.
Tak, tylko delikatnie, tak? Na tą cytrynkę też?
Tak, wszystko, bo ja cytrynkę później będę wyciskał jeszcze na tą rybkę.
No nie chcesz za dużo chyba.
Mm.
No taka.
Tak, tak, żeby wiesz, pokryć całą skórkę tam, bo to skórkę też będę zjadał. Już nie mówię dlaczego, bo tam niektórzy mieli obiekcje co do skóry.
No ty lubisz. Jak po prostu lubisz, to zjadasz.
Jedni lubią, drudzy nie lubią i dlatego ja ją zjadam, bo ja ją lubię.
No dobrze, pokropione.
I nawet, i nawet łuski nie ściągam.
I teraz z powrotem do pieca jeszcze na dziesięć minut, tak?
Tak dokładnie, kochani.
Będzie w sumie godzinkę. A moją pierś z indyka w połowie pieczenia, czyli po trzydziestu minutach przykryłam, bo żeby mi się tak nie spaliła. Teraz sobie ją poleję troszkę, tak?
Tym płynem i już bez przykrycia będę podpiekała. Ja nie smaruję sobie so-, tym so-, soja sosem, bo nie chcę słonej. Bo ja jeszcze sobie później coś dam. I tak wkładam jeszcze też na parę minut. No i twoja rybka, kochanie, gotowa.
Tada! Jeszcze skrzeczy, kochani, ale pięknie wygląda.
Tam się swojego indyczka sprawdza.
Cytrynka pięknie podpieczona. Niektórzy ściągają cytrynkę na bok, odsuwają. A ja tą cytrynkę używam właśnie do polewania. Wyciskam z niej cały sok, ile w niej zostało.
Tada! Moja pierś też gotowa.
No i żonki. Też pierś gotowa.
Przykryję, niech sobie tak jeszcze dojdzie.
Ja mam rybkę, żonka ma pierś z indyka. I za chwilkę zabieramy się do jedzenia. Musi troszeczkę,
Piekło. Kochani, ile się piekło? Godzinkę wszystko, tak?
równą godzinkę.
Tak. O.
Mmm, piękne oczy ma ta rybka, ale zęby to ma takie ostre jak igły.
Ale to musisz poczekać. piętnaście minut poczekaj.
Czekamy piętnaście minut. No i kochani, próbuję mojego pstrąga. Zaczynam od tutaj od brzucha. To jest fajne mięsko. Próbujemy. Mmm, fajniutkie, tłuściutkie mięsko. Mm. Próbujemy. Mm. Mm. Trafiła mi się ość, ale to nie szkodzi.
A dobrze przyprawiony?
Odkładamy. Przepyszny, kochanie.
No to smacznego.
Cytrynkę to zawsze jeszcze pokropimy sobie to mięsko. I jemy dalej.
No to sobie spróbuj i potem będziesz sobie jadł.
Tylko patrzcie.
To za chwilę.
Tylko patrzcie. Przepyszne mięsko z pstrąga.
No to fajnie, teraz ja sobie zrobię kolację.
Mmm. Ja wam, kochani, dziękuję na chwilkę, bo teraz pokażemy wam żonki jedzonko.
Piękna moja pierś z indyka, pokroję sobie, dlatego że ja sobie robię dzisiaj znowu zawijaka w placku tortilla. Uwielbiam to.
O, z warzywkami.
Tak, to mi akurat zostało. To sobie to zjem. Oj.
A moja rybka czeka na mnie nadal.
No będziesz za chwilę jadł.
Ja tak podskubuję sobie. Bardzo dobra wyszła.
Ja sobie chcę tak troszkę mięska, nie za dużo. I zaraz placuszka sobie podgrzeję i to będzie moja kolacja. O, tyle mi wystarczy. Tu sobie przełożę.
Też ładnie wygląda.
I to moje dodatki do placuszka tortilla.
Jak lubicie indyka.
To w ogóle jakieś mięsko może być obojętnie jakie.
Tak, oczywiście.
I tylko oto placuszka muszę sobie podgrzać na patelni bez tłuszczu. Placuszek podgrzany.
I kochani, teraz sobie daję troszkę salsy. Ona jest taka pikantna, ta salsa fajna.
No, ekologiczna.
Bardzo lubię tą salsę. Mm, nawet dużo sobie dam. Serka to daję sobie tylko, tylko takie dwa plastereczki. Nie chcę dużo sera, ma dużo cholesterolu. Teraz mięsko daję. Mięsko dam na dwa etapy. Tutaj dam.
Indyk.
Tak, to jest ten indyk pieczony właśnie. Pierś z indyka.
A rybka do mnie cały czas woła: Jureczku, chodź tu jedz mnie.
To już, już poczekaj, ja już sobie tam może jeszcze tu mięsko daję. Ja sobie dużo tu ponakładam. To właśnie te pomidorki. To co mam, akurat to znalazłam. Nie mam ogóreczka, to nic, będzie to.
Ale masz Jureczka.
<laughs> Nawet ci się rymuje.
No, czasami mi się udaje. Jak już kiedyś wspominałem poprzednio, to jestem artysta.
Cebulki może będzie za dużo. Ale teraz, teraz sobie dam sosu jogurtowego. Ten, co robiłam poprzednio na bazie jogurtu greckiego z czosnkiem, troszkę cytrynki, sól i pieprz. O, to mi pasuje właśnie do tego.
Kochani, jak to lubi.
Wiecie co, ja to wszystko tu wrzucę.
Niektórzy uwielbiają, tak jak moja żonka.
Ja to zjem. Zobacz, wszystko wrzucam.
Uwielbia coś takiego.
Mm, patrz, wszystko włożyłam. Trochę będzie ciężko to złożyć. A, dam radę.
Oczywiście. Ty to wszystko potrafisz.
Paluszki się pobrudzą, to nic.
Nie szkodzi, obliżę się.
Tak, o! I to mój pyszny zawijak będzie.
Mm.
Tak, muszę sobie tu jeszcze go tak włożyć, żeby mi nie wypadło.
No, kochanie, delektuj się, delektuj się tym pysznym zawijakiem z indykiem.
Ciężko będzie, ciężko. Aj. Oj, pyszny będzie, pyszny, pyszny.
Mm.
Smacznego, kochani. I do następnego.
A ja za chwilkę będę się delektował moją rybką.
Mm. Mm.
I na tym, kochani, zakończamy.
A ja tym zawijakiem uwielbiam coś takiego, uwielbiam.
No niestety, musimy się pożegnać.
Mmm, pycha.
Żonka musi się podelektować tym takim pysznością.
Mmm, jakie dobre.
Ja swoją rybką.
A ty rybką. Na razie, kochani, do następnego.
I do następnego dokładnie
Mm.
pyszności.
Mm-hmm.